Zapach piernikowego ciasta i wypiekanych ciastek to dowód na to, że świąteczne przygotowania idą pełną parą. W Szydłowie z tej okazji odbyły się warsztaty bożonarodzeniowe.
Będziemy zdobić choinki. Oprócz tego, że pieczemy pierniczki, zdobimy pierniczki, będziemy obdarowywać samotne osoby w Szydłowie pierniczkami. I nasze dzieciaczki spakują je w małe torebeczki i później po warsztatach pójdziemy odwiedzić osoby, które niestety samotnie spędzają święta w tym roku.
Te dzieci są naprawdę bardzo zaradne, zdolne i jak później zobaczycie sobie i będzie można nagrać te, te gotowe już pierniki, że to są naprawdę arcydzieła.
Chętnych do pracy nie brakowało, zwłaszcza że pierniki i bożonarodzeniowe ozdoby zostaną przeznaczone na szczytny cel.
Fajnie to wygląda, fajnie zorganizowane. Tutaj dla dzieci dużo zabaw i też również dla starszych, także super.
Na mnie zapach pierników, to tych korzennych zapachów, ja to pamiętam jako, jako e, małe dziecko, ale nie było tyle tych e, materiałów do dekoracji. W zasadzie jedynym takim to był cukier puder. W zasadzie trzeba było go jeszcze zetrzeć, zwykły cukier, żeby powstał cukier puder i to było w zasadzie, tym się wszystko lukrowało, ale to były inne czasy. Cieszę się, że tyle mieszkańców jest, bo podkreślam, to jest dla nich, mali, mniejsi, starsi.
Tego typu spotkania są doskonałą okazją do spędzenia czasu w miłej atmosferze. Wiedzą o tym nawet najmłodsi uczestnicy warsztatów, których było wyjątkowo wielu.
Robimy pierniki e, dla całego Szydłowa. Mm, Będziemy też robili różne ozdoby na choinkę z- w tej nowej świetlicy. E, Na razie praca widać, że ten e, i bardzo dobrze się wszystko do, e, dzieje. E, Dzieci widać, że są zadowolone z tego wszystkiego. E, Tak jak chyba wszyscy dorośli też. Bardzo mi się podoba tutaj i staram się, żeby te pierniki wyszły bardzo ładnie.
Bardzo cieszymy się z powstania tej świetlicy, bo w zasadzie mamy miejsce takie, w którym możemy się spotykać i organizować różne zabawy, właśnie takie imprezy jak dzisiejsza. Ta świetlica jest od niedawna i jesteśmy naprawdę zadowolone. Dzieje się tu bardzo dużo.
Nowa świetlica w Szydłowie to miejsce z ogromnym potencjałem, który od samego początku wykorzystuje działające tu koło gospodyń wiejskich. Ich prężna praca jest powodem do dumy dla lokalnej społeczności.